Przed 4 laty złożyłem przysięgę jako burmistrz Wołomina. Wszystkie działania i decyzje, jakie przez ten okres podejmowałem, były podyktowane myślą o naszej lokalnej społeczności. Dziś nie ma wątpliwości, że mamy za sobą 4 lata nieustannego rozwoju Wołomina. W tym czasie udało się nadrobić wiele zaległości związanych z infrastrukturą drogową. Wybudowaliśmy i wyremontowaliśmy ponad 100 nowych ulic i chodników. Rewitalizacji uległa cała sieć głównych ciągów komunikacyjnych. Ulice Lipińska, Armii Krajowej, Willowa, Kościelna, Gdyńska, Partyzantów oraz tych mniejszych, lokalnych, ale równie ważnych dla mieszkańców. W trakcie tej kadencji powstało więcej dróg i chodników niż przez ostatnie kilkanaście lat, a to dopiero pierwszy krok. Szczególnie dużo pracy włożyłem w sprawy społeczne. Wołomińska rodzina i jej dobro zawsze były w centrum mojego zainteresowania. Wołomińska Karta Rodziny to realna pomoc dla ponad 2,5 tysiąca naszych mieszkańców. Program wspierania rodzin wielodzietnych stawiany jest za wzór dla innych miast. To jedna z moich najlepszych decyzji. Zadbaliśmy również o rozwój infrastruktury oświatowej. Wbudowaliśmy 2 nowoczesne przedszkola, szkołę, 2 nowe sale gimnastyczne, 10 boisk sportowych. Wyremontowaliśmy kilka placówek oświatowych, w tym jedną z najlepszych szkół w powiecie, liceum i gimnazjum przy ulicy Sasina, które w tym roku obchodzi swoje 70. urodziny. Dzięki tym inwestycjom w Wołominie przybyło w tym roku 200 miejsc w przedszkolach publicznych. Kolejne lata to szansa na ogromny rozwój Wołomina. Szansa, którą wspólnie musimy wykorzystać. Już niebawem dojazd do Warszawy stanie się wygodniejszy i szybszy. W przyszłym roku na terenie Wołomina rusza przebudowa linii kolejowej wraz z budową bezkolizyjnych przejazdów. Realna staje się również budowa połączenia z trasą szybkiego ruchu S8. Daje to możliwości, jakich nasze miasto nie posiadało od dziesięcioleci. W ciągu kilkunastu minut nasi mieszkańcy będą mogli dojechać do Warszawy, a tam, przy Dworcu Wileńskim, przesiąść się w metro i poruszać po całej aglomeracji warszawskiej. Wiedza i doświadczenie stanowią bezcenny kapitał mojej pracy publicznej. Wołomin znalazł się na drodze rozwoju. Ważne, aby pozostał na niej jak najdłużej. Dziękuję za zaufanie, jakim obdarzyli mnie Państwo 4 lata temu. Proszę o wsparcie w dniu wyborów, aby gmina Wołomin mogła pozostać miejscem przyjaznym dla mieszkańców, a jednocześnie miejscem, które dynamicznie się rozwija.